Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka i znajduję się tym razem na jeziorze Otmuchów i będzie ze mną wędkował dzisiaj Michał. Robimy nockę z klasycznym federem w poszukiwaniu jakichś leszczy. Mam nadzieję, że ten wiatr, który wieje, nie urwie Wam uszu, chociaż staję do niego plecami, a mikrofon mam tutaj, więc powinno być nawet w miarę dobrze. Co bym chciał Wam pokazać na początku? Dostałem parawan do półki bocznej. I to jest półka boczna na nogi D36 od Kuzo i również ich parawan. Nie ma jeszcze go w sprzedaży, ale ja już taki oto dostałem i będę go chciał Wam dzisiaj pokazać w tym odcinku, jak on wygląda, jak jest zrobiony, jak się go montuje. Można go dokupić osobno, raczej będzie można go dokupić osobno do stolika, który ktoś już posiada. Jest przygotowane już mocowanie właśnie pod tą półkę w tym miejscu jako takie mocne plastikowe zatrzaski oraz z tej strony mamy również zatrzaski, tylko musimy wymienić sobie śruby, które dostaniemy w komplecie. One będą posiadały właśnie takie wejścia na zatrzaski, można sobie zaciągnąć z każdej strony. Ja zrobiłem to tylko na tych tutaj dwóch, ale można zrobić na czterech bez najmniejszego problemu. Półka nie jest ciężka, jest solidna w każdym bądź razie i jak na moje wymagania naprawdę dość spora, bo wchodzi mi tutaj, a już Wam pokażę, co mi tu wchodzi. A wchodzi mi tutaj taka kuweta z trzema pojemnikami i zostaje tu z boku jeszcze troszeczkę miejsca. Jeśli chodzi o klasyka, nie potrzeba nic więcej. Nie pozostało mi już nic innego, jak tylko ją zamontować na fotelu Kuzo Quantum na nogach D36. Mam tutaj całe wyposażenie razem z podnóżkiem i to właśnie wygląda w ten sposób. Zobaczcie zresztą sami. Proszę bardzo.
Nie pytajcie mnie o cenę tego parawanu, bo jeszcze nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile będzie kosztował. Wiem tylko jedno, jest przystosowany na to, że jeśli ktoś już posiada taką półkę boczną, będzie mógł taki parawan sobie sam w własnym zakresie zamontować i być zadowolony, bo montaż nie jest wcale trudny, banalnie prosty. Zrobiłem to podczas wędkowania w niecałe 5 minut. Mogę Wam powiedzieć już tylko jedno, jeśli chodzi o firmę Elektrostatyk i o serię foteli Kuzo, naprawdę bardzo fajnie się rozbudowali i można kupić fotele pod zwykłe, takie codzienne wędkowanie, mieć fotel, który można wziąć pod rękę i gdzieś z nim pójść, lub właśnie taki fajny zestaw typowo zawodniczy lub jak kto woli z większym komfortem i bardziej nowoczesny. No i oczywiście wystarczy już tego zachwalania się tym całym moim sprzętem. Pora wziąć się za wędkowanie. Niedługo przyjedzie Michał, jeszcze chcemy zrobić live'a, ale jeszcze przed tym, zanim on tu przyjedzie, będę chciał Wam pokazać, na co będę wędkował i jaką przygotuję na dzisiaj mieszankę. A będzie naprawdę bardzo prosto. No, podstawa. Żadnych wymysłów jakichś dziwnych. Naładujemy do wiadra to, co mam w samochodzie, wymieszamy, dodamy trochę robaków i poślemy wędki przed siebie. Będą efekty spokojnie. Ryba w tym okresie dobrze żeruje i nie jest tak bardzo wybredna jak wczesną wiosną bądź już późną jesienią. Tak jak mówiłem, nie będzie dzisiaj żadnych udziwnień. Użyję mieszanki Leszcz Brim number 1 i do tego glina od górka standardowo. Jezioro, glina, jezioro do wędkowania, więc wszystko się zgadza. Znaczy powinno, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. W międzyczasie przyjechał do mnie Michał. W przeciwieństwie do mnie zrobił mnóstwo towaru z założeniem, że trzeba dobrze zanęcić. Dzień się powoli kończył, a my chcieliśmy się przygotować na nocne wędkowanie. Ryby były aktywne od samego początku, lecz ich wielkość nie powalała. Wiedzieliśmy, że jak tylko się ściemni, podejdą większe sztuki. Obok nas siedzieli karpiarze i widzieliśmy piękne karpie, jakie wyciągnęli obok nas i grubo przekraczały 10 kilo, jak podejrzeliśmy ich sesję zdjęciową. Zrobiliśmy jeszcze live i dziękujemy, że byliście z nami. Czas brać się za wędkowanie.
Chciałem Wam powiedzieć, że leszcze biorą. Mamy już taką 50, 40, 30, ze dwie trzydziestki, ale ciężko jest nagrywać i używać światła z tego względu, że szarańcza, normalnie szarańcza. Mam teraz czołówkę odpaloną, to do nosa aż mi wchodzą. A patrzcie, co się dzieje przy lampie. No kurczę, ile tego tutaj jest. O, mamy branie nawet. Teraz właśnie dygło szczytówką przed chwilą, ale tylko jedno uderzenie było. Rano najwyżej Wam pokażemy, ile tych ryb udało się przez noc złowić, a jeśli naprawdę coś fajnego wpadnie, to na chwilę się włączy kamerę i się tylko nagra. A z tej strony jest Michał. Cały czas coś robi, a robiliśmy też live'a i się nie zdążył z Wami przywitać, więc w imieniu Michała dobry wieczór wszystkim. Pomachaj. O, bardzo ładnie.
Pięknie.
No.
Jeszcze po główce pogłaskaj.
Tak jest. Później cię strzelę w łeb. Mamy już 5 rano. Siedzieliśmy do drugiej. Ja siedziałem do drugiej, Michał troszeczkę chyba dłużej, bo już zasnąłem, zanim on przyszedł. I trzeba było chwilkę się zdrzemnąć. Ryby brały rewelacyjnie w nocy, powiem Wam. Jak już się ciemno zrobiło i takie regularne łowienie było naprawdę do przetrzymania tych leszczy. I mamy w siatce z takich do 50 cm, największy chyba 50 cm ma, to mamy ich. Zobaczycie zresztą sami, bo zaraz będę wypuszczał. Poczekam tylko, aż Michał wstanie. Będziemy łowili dalej. Zobaczymy, czy jeszcze tam są te duże leszcze, czy znowu zacznie się drobnica. Bo zauważyłem, że w dzień wczoraj, jak żeśmy łowili, to łowiliśmy takie same malutkie rybki. Nie nagrywaliśmy ich, bo robiliśmy live'a, zanim się ściemniło. A teraz, a w nocy tyle robactwa <laughs> tutaj latało, że jak tylko zapaliliśmy lampkę, żeby było coś widać, to w oczach, w nosie, w uszach, wszędzie. Dlatego przetrzymaliśmy ryby w siatce i wszystko Wam zaraz pokażemy. No i ten dzień się tak już może skończyć, że jedynie większe ryby zobaczycie te, co mamy w siatce, a to nawet już z 70 metra takie drobne biorą na trzy białe, grube robaki z haczykiem o rozmiarze 14. Ale zaraz się odklipsuję, spróbuję się przerzucić jeszcze o 20 metrów dalej, gdzieś na 90. Może tam gdzieś będą siedzieć jeszcze te większe. Mamy tendencję zwyżkową, ale pomogło zmienienie odległości.
Dzień dobry. Podnieś główkę na chwilę. O, tu cię położymy.
No wzięli robaka.
Ty robaczki! Jupi. <laughs> Wstawaj. Nie ma spania. Ryby biorą. Chodź, zobaczysz.
Czekaj, bo ja tu jeszcze z czołówką, panie.
No ty jeszcze sobie świecisz, tak? <laughs> Bo jeszcze śnisz, że jest ciemno.
Spać.
Do roboty już.
Także po równemu.
To chodź teraz, musisz efekty sprawdzić, jakie są. Jak widzieliście, Michał już się podniósł. Tam się kręci, będzie kawę robił. Zaraz wędki se pozarzuca. A ja się biorę dalej za wędkowanie. Ta drobnica mnie troszeczkę denerwuje. A tutaj, jak możecie zobaczyć, wam pokażę. Panowie złapali karpia w nocy. 16 i 18 kilo i są w tych workach karpie. O, w tych workach. I pewnie jakieś zdjęcia będą chcieli sobie porobić w ciągu dnia. I wpadliśmy na pomysł, że my też przyjedziemy sobie tutaj zapolować na karpie. No, miejscówka jest rewelacyjna, można samochodem podjechać i dość dużo sprzętu ze sobą zabrać. A nie tak jak Michał. Krzesło, wiadro, dwie wędki i on myśli, że będzie łowił największe ryby z jeziora. Skończyło się łowienie małych rybek na klasyka. Jedną wędkę zostawiam na klasyka, a drugą zakładam Rangersa i heja do wody na metodę. A co? Może będą brały większe. Jakaś selekcja się zrobi. Spróbujemy, zobaczymy. A jak nie spróbujemy, to nie będziemy wiedzieli.
Kamil przed chwilą wziął zamach i mówił: patrz kolego, jak się łapie. I tam takie wystające z wody, tam, bodajże jak dobrze widzę, czy gdzieś tutaj, jest pół wędki Kamila.
<laughs> I muszę po nią iść.
Tak, tak łowi, tak, musisz iść po nią, kolego.
<laughs>
Sympatyczny.
Pół wędki w wodzie, <laughs> tak się wbiła.
No, sympatycznie, ale zobaczcie, kurczę, jaka to fajna sprawa, bo nie, że się złamało czy coś, nie poleciała szczytówka, tylko od razu pół wędki.
Ty, ja ostatnio czytałem na temat tych Daiw, to tak narzekają ludzie.
No i widzisz, może nie trafili po prostu i tyle.
No chyba ja też.
<laughs> Ty nie trafiłeś dopiero teraz.
A ty masz w ogóle mikrofon włączony?
<laughs> Cały czas.
Dobra.
Także nie bój nic, tu się wszystko nagrywa.
<laughs> Się nagadał, a tam wszystko było wyłączone.
No a to może akurat ten. <laughs> Z siorbaniem i żoną się nie nagrało, to wiesz. <laughs> Nie no, ale tam chodzą, o kurde.
Spodnie będę miał mokre, sztyce mi daj.
Spodnie będziesz miał mokre, szczycę mu daj. No to dobra. Jak zrobimy takie uroczyste przekazanie. Proszę.
Czysty przekaz. Dziękuję.
Ostrzepem, kurde. Oszczepem.
Ostrzepem. <laughs>
<laughs> Oszczepem, a nie ostrzepem. Kurde, no strzepem to nie wiem, możesz sobie ostrzepić się. Kurczę, może uda mi się to przybliżyć. Widzicie tutaj takie zamieszanie? To tam właśnie w tych dwóch slingach wariują te rybki. Naprawdę kondycja, poziom najwyższy. Zresztą w sumie nie ma się co dziwić. Wielka zaporówka. Zarybiane kiedyś, ktoś mówi, było jakimiś karpiami. Bo w sumie nam też udało się połowić 2 lata temu.
Ty, nic się nie złamało.
Na późną jesień już w sumie. To też ładne karpie.
Po prostu tyle.
Kamil w sumie też dziubnął fajnego i to przy tamie, także już mamy dwa różne miejsca. O, a teraz Kamil właśnie biczuje wodę swoją drugą połową wędki. <laughs> O. Tak będzie lana dupa <laughs> tej firmy. <laughs> O, jaki frędzel! Ja pierdzielę. Śmierdzącą nogą grzmotnął w wodę.
Gdzie wybyłem przed chwilą? Jakie czyściutkie.
No właśnie widzę, borowina kurna aż po uszy.
Cicho biegi.
Ta, firmy Szelest. No i fajnie.
Kurczę, no. Nie chce mi się wiązać.
No. <laughs> Ale przyszedł i taki zadowolony. Ja mówię, kurde, co tu się dzieje?
A ja wiedziałem, że tak się...
Wyjął wędkę?
Jak ja będę chciał, żebyś ty popatrzył, to się coś zesra, kurczę, i się zepsuje.
<laughs> A to tak w sumie jest u nas w dwie strony, bo ty jak mówisz, jak się pytasz, co mam, ja mówię karpia, a ty mówisz o zerwie się, bo masz za cienki zestaw, to się zrywa. Także my się uzupełniamy w 100%. Ja popatrzę, Kamil powie, ale tam coś wyszło za Kamilem.
Weź to gdzieś tam połóż.
O ty w życiu.
A to jakieś bolenie albo coś tam lata non stop.
Kurde, bolenie, nie bolenie, ale ryba to ryba, panie. Dobra.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I Feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think.
To są właśnie nasze połowy. Pokaż te największe, Michał, tylko. Największe sztuki, jakie się trafiały, to właśnie coś w tym stylu. I ryby zaraz wypuszczamy. Zrobię tylko jeszcze Michałowi ze dwa zdjęcia i ryby wypuścimy z powrotem do wody. Jak mogliście zobaczyć, ryby właśnie wróciły z powrotem do wody, a my powoli się już pakujemy i uciekamy do domu. Fajnie, że byliście z nami. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Widzimy się w każdą sobotę o godzinie 16. A ten co się tak wypina? <laughs> Michał, to weź się jeszcze ładnie pożegnaj. Czekaj.
Dziękuję, że byliście ze mną, z Kamilem przez tą nockę i przez ten poranek. Rybki dopisały, towarzystwo jak najbardziej. Skubaniutki nie lubi tego, bo <laughs> nie zimne, to po rybach.
Zimny.
Także pamiętaj, jak się Wam podobało, subik, słupki do góry i lecimy. Pamiętajcie, każda sobota, godzina 16.
Na razie, hej.